Jezus wsiadł do łodzi, przeprawił się z powrotem i przyszedł do swojego miasta. A oto przynieśli mu paralityka leżącego na łożu. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: Ufaj, synu, odpuszczają ci się twoje grzechy. Na to pomyśleli sobie niektórzy uczeni w piśmie: On bluźni. A Jezus, znając ich myśli, rzekł: Dlaczego nurtujecie złe myśli w waszych sercach? Cóż bowiem jest łatwiej powiedzieć: Odpuszczają ci się twoje grzechy, czy też powiedzieć: Wstań i chodź? Otóż, żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do paralityka: Wstań, weź swoje łoże i idź do domu. On wstał i poszedł do domu. A tłumy ogarnęło zdumienie i chwaliły Boga, który takiej mocy udzielił ludziom.